Dzień dobry, dzień dobry. Tutaj Starostwo Powiatowe w Bielsku-Białej, Gaszyn Challenge. Bardzo dziękujemy Bielskiemu Pogotowiu Ratunkowemu za super nominację i oczywiście podejmujemy wyzwanie. Nie było żadnych wątpliwości. Za mną pracownicy starostwa, którzy nie zastanawiali się, tylko przyszli. I dla Wojtusia będziemy teraz pompować balony. Wiecie, praca biurowa, także takie warunki. Pompujemy baloniki dla Wojtusia, życzymy jemu i jego rodzicom mnóstwo zdrowia. Wojtek, trzymamy dla ciebie, za ciebie kciuki i jedziemy. Mamy. To jest, Wojtuś, dla ciebie. Bardzo dziękujemy. Prosimy o wpłacanie pieniążków dla Wojtka na leczenie. A jeśli mamy taki przywilej, to chcielibyśmy pozdrowić i nominować Urząd Miejski w Bielsku-Białej, Urząd Miejski w Cieszynie oraz Urząd Gminy w Jaworzu. Bardzo dziękujemy.